Jaki jest kontekst tego? Anioły się sobie biją, no bo jeden chciał się zbuntować przeciwko innym. I teraz tak, jest kilka ciekawych fragmentów w trakcie tej rebelii i jeden jest najbardziej niesamowity dialog z aniołem Abdielem, jaki Lucyfer prowadzi. I najpierw zaczyna szatan od swoich, można powiedzieć, takich słów wytrychów, ten wieczny sofista mówi następującą rzecz. Myślałem z początku, że dla niebieskich dusz wolność i niebo jest jedną sprawą, ale teraz widzę, że jest najwięcej leniwych, co wolą służbę swą pełnić w festynach i pieśniach, jak niewolnicy. Takich uzbroiłeś rybałtów nieba, aby służalczością wolność porażać, jak to porównanie czynów obydwu stron dzisiaj okaże. No i potem właśnie ten anioł mu bardzo błyskotliwie odpowiada. Bóg i natura równie zalecają, aby panował ten, kto najgodniejszy, kto przymiotami przewyższa rządzonych. Niewola to jest służba u głupiego lub u takiego, co wzniósł hasło buntu przeciwko temu, kto godniejszy władzy. Posłuszni tobie są w takiej niewoli i ty nie jesteś wolny, boś poddany samego siebie. I jeszcze wszetecznie śmiesz lżyć nas za to, że służymy Bogu. I teraz uwaga. Rządź w swym królestwie, w piekle, niech ja służę w niebie u Boga błogosławionego. No i to jest, dlatego jakby zaczynam od tego, bo to nam pięknie maluje kontekst. Czyli mamy tego właśnie przewrotnego szatana, który nie chce służyć. On chce być wywyższony, on chce być najwyższy, on chce władać. I mamy tutaj anioła z drugiej strony, który mówi bardzo istotną rzecz, że władać powinien ten, kto jest ku temu najbardziej zasłużony, najlepszy. No jakby z, z definicji można powiedzieć, Bóg jest najlepszy. Jest sumą wszystkiego, co jest dobre, więc przewyższa przymiotami wszystkich innych. To jest definicja, można powiedzieć. I oczywiście Lucyfer się z tym nie godzi, no bo on jest pysznym aniołem, ale to, co jest bardzo ciekawe, to anioł mówi, że on woli śpiewać te wszystkie pieśni i zostawia mu rządzenie w piekle. I jakby to jest taki, to jest echo, do którego będziemy cały czas wracali, bo ta kwestia tego, że lepiej jest rządzić w piekle niż służyć w niebie, to jest, można powiedzieć, taka mantra Lucyfera. To jest coś, co idealnie określa tą postać w poemacie. I dlatego to jest moim zdaniem bardzo istotne, ponieważ to jest motywacja i to jest postawa, którą reprezentuje nie tylko ta postać literacka. I dlatego moim zdaniem to jest niesamowite, co Milton stworzył. Bo on stworzył taki archetyp złola i to, co jest niesamowite, że te same motywacje, mam na myśli to rządzenie w piekle, a nie służenie w niebie, to jest coś, co charakteryzuje całą rzeszę ludzi. Mam na myśli złych ludzi, seryjnych morderców, jakichś psychopatów, strzelców szkolnych, władców totalitarnych państw, szefów w obozach koncentracyjnych. To wszystko to jest to. Oni wolą władać czymś, co jest zdeprawowane, złe i sami chcą być, powiedzmy, tym największym diabłem w tym wszystkim i wolą to, niż mieć właśnie jakieś, tutaj moim zdaniem to jest alegorycznie, po prostu spokojne, zwykłe życie służyć w niebie, właśnie śpiewać, jakieś festyny, tak? No to jest właśnie to moim zdaniem. Tak ja to przynajmniej odczytuję. Tu też jakby od razu cię uczulam i dlatego od tego fragmentu zaczynam, żebyś to zapamiętał po prostu. Jest też ten fragment, że posłuszni tobie są w takiej niedoli i ty nie jesteś wolny, boś poddany samego siebie. I zwróć teraz uwagę na coś niesamowitego, że tutaj ten anioł Abdiel już nam rysuje bardzo ważny koncept, jakim jest to, że rozum jest czymś, co powinno władać naszymi niższymi funkcjami, niższymi zachciankami, pragnieniami, ale w tym wypadku ta hierarchia jest odwrócona. I tutaj jakby mowa jest o tym, że Lucyfer jest niewolnikiem jakiejś swojej niższej funkcji, a tą niższą funkcją w tym wypadku jest właśnie pycha i chęć zaskarbienia sobie władzy. Bo jakby o co chodzi? No w tej hierarchii można powiedzieć, to najwyższym dobrem, czemuś, co powinniśmy służyć, jest oczywiście Bóg, zgodnie z definicją. I tutaj odczytanie jest takie, że Lucyfer woli służyć czemuś niższemu, więc ergo jest niewolnikiem tej jakiejś niższej swojej funkcji. No i no tak jest, bo kiedy przypatrzysz się na przykład właśnie bardziej życiowym przykładom, no to dosłownie o to chodzi. I tutaj możemy też sobie zadać takie pytanie, tak jak na przykład, nie wiem, Sokrates by zadał takie pytanie, czym jest prawdziwa sprawiedliwość i dobro i kto wyznaje tą wartość, na przykład te cnoty i za nimi podąża, a kto na przykład jest, można powiedzieć, takim właśnie sługą jakichś swoich popędów, chęci, żądzy. To jest właśnie to. Czyli no de facto, kto jest twoim Bogiem? To można tak jakby metaforycznie takie pytanie zadać. No ale tutaj właśnie o to chodzi. Tutaj jako ciekawostkę też ci powiem, że chwilę później, kiedy jest właśnie walka między aniołami i aniołami w niebie, to ta strona szatana tworzy oręż wojenny, jakim jest działo. No i to też jest takie, moim zdaniem, takie dość ciekawe, przez Miltona tutaj to wsadzone, ponieważ Milton wiąże nam broń masowego zniszczenia, masowej zagłady z nieczystymi siłami, samym szatanem we własnej osobie. No taka rzecz warta zapamiętania. Trochę tak jak Tolkien na przykład w Hobbicie mówił o tym, że narzędzia tortur i broń właśnie masowego rażenia, jakieś wszystkie te rzeczy, które mają zadawać cierpienie i niszczyć, są wymysłem goblinów, bo gobliny nienawidzą tego, co dobre i piękne, a właśnie uwielbiają cierpienie. Takie też jest to wywrócone do góry nogami, tak jak tutaj jest do góry nogami wywrócone tutaj wszystko, jeśli chodzi o te nieczyste duchy. Sama rebelia jest zakończona, można powiedzieć, ona trwa kilka dni, wjechaniem Deus ex machina, a dokładniej rzecz biorąc Jezus wchodzi i wyjaśnia ich wszystkich. No i na początku Bóg mu mówi, tyś mój synu, jesteś mi równy w sile i ty tylko możesz to zakończyć. No więc on to robi.
I po prostu tam przychodzi i masakruje wszystkich tych złych ludzi na jakichś rydwanach jadąc. Tu ci przeczytam specjalnie fragment, który to opisuje, bo moim zdaniem on jest bardzo ciekawy i zaraz o tym powiem, dlaczego jest ciekawy. Po całym niebie z trzaskiem huraganu pomknął się rydwan bóstwa ojcowskiego, błyskając gęstym płomieniem, a koła przejęte siłą ducha jedno w drugie szły same z siebie. Tylko w otoczeniu czterech postaci, jakby cherubinów, a każdy z nich miał dziwne cztery twarze. Całe ich ciało i skrzydła oczami zajaśniane były, jak niebo gwiazdami. Dlaczego ja to czytam? Bo to jest bardzo psychodeliczny opis i on jest bardzo analogiczny do tego, co jest napisane w księdze Ezechiela. Ezechiel to jest jeden z proroków Starego Testamentu. Posłuchaj tego, jak Ezechiel opisał chwałę boską, czyli kiedy on zobaczył no Boga, tak można powiedzieć, to co on widział właściwie. A u cherubów pod ich skrzydłami ukazał się kształt ludzkiej ręki. I spojrzałem, a oto obok cherubów były cztery koła, po jednym kole obok każdego cheruba, a koła wyglądały jak blask chryzolitu. A z wyglądu wszystkie cztery miały jednakowy kształt, tak jakby, gdyby jedno koło było wewnątrz drugiego. Gdy się posuwały, to posuwały się na wszystkie cztery strony, nie obracając się. W tym kierunku, w którym zwrócone było przednie, posuwały się za nimi, nie obracając się, gdy się posuwały. A całe ich ciało, więc ich grzbiet, ich ręce, ich skrzydła oraz koła były u wszystkich czterech zewsząd pełne oczu. I takich fragmentów jest kilka w księdze Ezechiela, mniej więcej analogiczne. I on tam mówi, i to było coś jakby skrzydła, coś jakby kształty ludzkie, coś jakby pełne oczu. Takie bardzo niedokładne są te opisy. I takie, ja jako człowiek techniczny powiem tak, nie sposób moim zdaniem sobie wyobrazić tego, o czym tutaj jest mowa, bo to jest właśnie takie zbyt ekspresyjne, za mało dosłowne, za mało techniczne, żeby na przykład rysunek móc stworzyć na podstawie tego, ale też o to chodzi tutaj. I to jest bardzo psychodeliczny właśnie opis, taki łączący różne zmysły i bardziej oddający wrażenie niż dosłowność tego, co tutaj widzimy. No to, to ci mówię jako ciekawostkę tylko. W konsekwencji upadku, no to oczywiście te wszystkie duchy znajdują się potem w piekle. No i tam Milton omawia wszystkie duchy, jakie tam są i oczywiście tam jest wiele właśnie bożków ze Starego Testamentu, jak na przykład Moloch. Być może kojarzysz to imię. To jest ten, który w cudzysłowie wymagał od swoich wyznawców tego, aby zabijali dzieci dla niego. I to jest bardzo, bardzo piętnowane w Starym Testamencie, jako właśnie różnica między powiedzmy Jahwe a Molochem. I jest taki właśnie tekst, że przeprowadzić dzieci przez ogień dla Molocha. Jeżeli tego nie wiedziałeś albo się nie domyślasz jeszcze, to ta ofiara z dzieci dla Molocha polegała na tym, że te dzieci się paliło, a dokładniej wsadzało się je, to dość makabryczny opis, do Jakiegoś miecz, miedzianego naczynia, które się podgrzewało i one się paliły tam. O, ogólnie to masakra, jakby poziom archaicznych tych ludów i tego, co one tworzyły, to jest okropne. Kiedy czytamy właśnie Stary Testament i tam widzimy te wszystkie okrucieństwa wszystkich ludów, jakie tam były, to jest masakra. Okropnie się to czyta generalnie i naprawdę fajnie, że żyjemy w czasach, jakich żyjemy, gdzie mamy cywilizację, bo jest dużo <laughs> lepiej niż wtedy było. Co u ciebie słychać? Jeżeli podobał się tobie ten fragment, to kliknij tutaj, aby zobaczyć cały odcinek. I nie zapomnij o subskrypcji.